Dobrze.
Dobra,
Feder?
Feder bierz.
lecimy.
Ta, bierz Federa.
Feder jest mój.
Dobra, open mic lecimy, dur.
A, dobra, wy to bierzcie.
Masz, mam, weź sobie, masz.
Dobra, to biorę granat.
To jest śmieszne.
Inwentory, jedynka, dwójka, trójka.
Odpal to.
O, nie zauważyłem tego.
Co masz?
Czego?
To.
O, <laughs> dobra.
Czekajcie, ostrożnie.
No i elegancko. A teraz to wywalone jak powiem.
Nie, spokojnie, spokojnie. Dobra.
Spokojnie, bo to jest tego.
Nie wiedziałem, że mam drugą
Czekaj,
Mamy drony.
kostkę.
kartka. No dobra, bingo.
Ale los nie zniszczy się, nie, to jest niemożliwe, żeby się
Tylko postawcie.
Obrócić.
zniszczyć. Co to by...
Dobra, są drony.
Działa, działa, dobra.
Dobra, dron.
Buka tu jest.
O, w dół, nie patrzcie w oczy, uwaga.
To znaczy słyszałem ją.
Buka?
Tak.
To czarne gówno.
A, wiem, dobra.
Ten śmietnik.
Uciekaj! Uciekaj!
To, no to. Nie? Jak to zdech?
Tu się powalił na chwilę, rzucając kostką. Proszę nie. To by było...
Ej, czekaj, mam pomysł.
On się zbagowała? Nie przewrócisz jej.
Nie, nie. Spokojnie, mam pomysł.
Nie pitol.
Łatwo.
Co ty gadasz?
Jak że się ją zabił?
Poważnie?
Granat! Granat, wszystko.
<laughs>
A granat! We jeszcze tą paczkę granatów.
Co tu leży?
Granaty. Ja sobie wezmę.
O, dobra, będzie.
To dwa. Gdzie jest jego ten dron?
Ja go wziąłem do kieszonki.
Bo...
Coś ciekawego jest?
To możesz mi podać, czy?
A to tak.
Dobra.
Proszę.
Dzięki.
Coś tu ciekawego za drzwiami jest?
Dobra.
Na górze też nic nie ma. U.
Do góry, czy nie?
Na dole puściutko. Przepaść jest. I na górze w sumie też pusto.
Lipa miejscówka.
Nie.
Słyszę Kidosa.
O kur... No dobra, no lekko głupi, ale atakuje na ślepo. Lekko bardzo. Mam jakiś item?
Nie?
Mamy Gravity Orba.
A w sumie otworzył nam drzwi.
O! Przejmę połączenie, dobra, nieważne.
Ja.
O!
Co to jest? O!
Dawaj Nikodema, dawaj Nikodema.
Nie, nie, nie! Nie!
O, szlak. Zawracaj, zawracaj, zawracaj.
Ale strollowałeś.
Ale nie to zauważyłem. Wiatrak tam jest. Tam jest... Uważaj, bo to jest... O kurwa.
O kurde.
No chyba skakać nie umie. O, faktycznie. Tam jest jakiś item. Na górze czy na dole?
To koronka jest.
Czekaj, mam go nie...
Blokował się w drzwiach. Cicho, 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 blokował się w drzwiach. Daj mi przejść, daj mi przejść, daj mi przejść.
Czyli mam pomysł. Na niego nie działa.
Stronę, to. O kurwa, nie, żeś mnie przestraszył człowiek.
<laughs>
Nie no bo... Nie no, błagam cię.
Co ty robisz? Ja pierdzielę.
O.
Piękne.
Co tu jeszcze jest? Wazon!
Cyk, dobra. Oj. Jest git.
Dobra, weź drona, weź drona.
Nie!
<laughs>
Nie, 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 nie.
Można było ten serwer wziąć.
Czarny menel wyrywa.
Jezu, się przestraszyłem.
O.
Jest zmutowany do C.
O, teraz! Dobra, mamy to.
Teamwork.
Au. <laughs> Mam 6 HP.
Boink.
Poczekaj.
Dobra, ty, gdzie jest Łukasz albo jego ciało?
Początek. Powinieneś mieć na mapie, że jest blisko. Ale go tu nie ma. Czekaj.
Jego...
A, bo to jest kulka.
Jak to jest oznaczone na mapie?
Kropeczka niebieska.
To nie
No puściutko jest na mapie. Nie ma czerwonej kropki.
Łukasz, napisz na PW, gdzie jesteś, jak żyjesz.
Może po prostu jej... No, obstawiam, że po prostu jej nie wykryliśmy i nie ma...
Jak nie żyjesz.
Pisze coś?
Możliwe, że żyję, ale...
Puchar!
Jep, żyję.
No dobra.
A, ta.
<laughs> Żyję, to robię solo.
Ej, dobra, bierzemy ten serwer?
Dawaj, puchar!
Tak. Bierzemy.
To pakujmy go, na pakę go weźmie, nie?
Nie, nie zmieścimy go chyba.
No tak.
Jak go nie zmieścimy?
Zmieścimy go, jest mały.
<laughs> Nie zmieścimy, ja nie zmieszczę, czekaj.
On się będzie... W sensie bardziej chodzi o drzwi.
No łap go.
Ładuj go. <laughs> Nie no, patrz, obrócimy go jeszcze, obróćcie go.
Tak, w tą.
Aha.
I... A to będzie za wysoki.
Czekaj.
To trzeba jeszcze bardziej obrócić.
Jak go...
Na leżącego, na leżącego.
Czekaj, czekaj, w dół, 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 dół. No, no.
O!
Jakoś tak, o, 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 dobra.
Dobra.
No, coś tym.
Ten extract pointy znajduję. Ty, bo ja to trzymam i to się zaraz wywali.
Czekaj, zaraz to zleci.
O.
Ja pierdolę!
No, z drugiej strony to wylatuje.
Dobra.
O, dobra, teraz jest
Patrz.
Okej.
okej, jest okej, jest okej. Dobra. Tylko uważaj na drzwi.
Jak to się trzyma w ogóle?
Nie, że trzeba wyrwać z framugi obstaw. A nie, dobra, jest, jest, jest.
Nie no, jest git, jest git.
Jest, jest git, jest git. O, laptop. No.
Sorry.
Czekaj, no.
Ten serwer. Albo ten serwer tam sprzedamy, jest git.
No tak, ale trzeba wszystko, żeby
Tak, ale...
Chyba to jest ostatni.
było na plus.
Dobra, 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 dobra.
Wcześniej nie zauważyłem, to jest ostatni, dawaj.
Dobra,
Poczekajcie, no. Pakujmy ten serwer teraz.
No, dawajcie.
chwila, bo źle.
O kurde.
Przejechałeś tak.
Pakuj, dobra, jest git, jest git, stoi, stoi.
Ale... Nie, jest git.
Jest git.
Jest git, jest. Teraz trzeba
Ron, Ron,
Pasuje.
spierdzielać.
Ron.
Dobra, uciekamy szybko, bo teraz się moby respią dużo.
Tak.
Po prostu bardziej się triggerują na nas. A przynajmniej krasnale. Nie, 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 nie. Musimy poczekać. Ale aż on przestanie kaszleć. <laughs> Nie. Za wolno. Jakaś inna trasa? Raczej nie. Kurna. Jak cię goni, skubany.
Podziękował. Odcinku.
Nie, nie, nie!
Ja pierdolę.
Lepiej bym tego nie ujął. Ale się im będzie...
To tam jest Kongo w ogóle, w tym pokoju.
O kurna.
O kur...
O jeny. Za wami buka była i tak.
Mogę tu sobie? Błagam.
Ta? To jeszcze buka była, naprawdę?
Mogę.
Ta.
O kurde.
<laughs>
Czy...
Z tego. Stop, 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 stop. Zanim cokolwiek. To czekajcie.
No to nic ciekawego chyba nie będzie. Czekaj, załatwię.
Zawsze jest coś ciekawego.
Czekaj, załatwię to.
Czy dodaj.
No nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs> Dobrze.
Ała.
Ja pierdolę.
O.
Ja pierdolę. Więcej tego.
Czekaj. O kurwa.
Bo tak...
Ty, bo mi się zablokowało w czasoprzestrzeni dosłownie.
Bomba.
Nikodem?
No.
Bo jest problem.
Właśnie nic nie możemy ruszyć.
Granaty się zacięły.
On ma chyba ping.
Ogólnie?
Go chyba wywaliło.
A, bez kitu, coś siadło, no.
Przez chwilę. No nic, wszystko lewituje. Yeah. <laughs> Jakiego assassin flashbanga tam dostał, że aż go wywaliło z gry.
Are you sure?
Tak.
O, dobra.
<laughs>
<laughs> Bombastic side eye.
Bomba.
Criminal offensive. Dobra, gdzie...
O, będzie door.
Bomba.
A to... Gdzie? Po której stronie? Nie. Ty dziwko. Szukaj lepiej przejścia, nie. O, mam.
Ui.
Dobra.
Przepuść go, puść go, puść go.
Dobra, znudziło.
O.
Już.
Skoczył.
<laughs> To jest pod rotację, ale nie wiem dokładnie, jak to działa jeszcze.
O, lepszy granat.
Może po prostu boostuje rotację, wiesz?
Bardziej chyba jak lewitujesz. <laughs> Ta, obraca cię. <laughs> Co ty mu wrzuciłeś? Ja mam genialny pomysł.
Dobra, czekaj, może weźmy go z pierwszej respy. Czekaj. Tak. Nie, weź, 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 weź.
No ale to on się kręci, no.
O, musimy wpierw kupić, dobra.
Mało rzecz bawi.
Okej. To co bierzemy?
Dobra, dobra, HP można.
Stamina. Obowiązkowo.
Patelnia.
Teraz staminę to już mam tak nastakowane, że... Granat bierzemy, co nie?
Broń, błagam.
Dobra.
Co by nie mówić, to broń.
Dobra, to speeda może.
Albo... Nie gadam, rozbieram czy nie?
Tu patelnia leży. Coś patelnię, coś?
Dobra. <clears throat> Sprint speed jest fajny nawet.
A, potrzeba włączone wiadomości, nie wiem czego.
Dom, dom, dom.
Dobra. Dobra, mamy dwa koła jeszcze do wykorzystania. Dwa koła, dwa koła, dwa koła, panowie. Chyba nic, dobra.
Dobra. O, dobra. Czyli gramofon się może...
Nie popsują się w środku.
<clears throat> Dobra.
Kaczka! Kaczka!
Uj, nie, nie, nie! Dotknął niestety.
No to ja umieram.
Nie! No.
You stupid!
Nie udało się jej złapać.
Nie ruszaj się.
Strzelaj!
Ostrzelę ją.
Nie, dobra, może ja się odsunę. <laughs> No nie! Nie, ale nie mnie!
Odstrzelę ją. Ty się nie ruszaj.
<laughs> No, ale nie mnie!
<laughs> Się nie ruszaj.
To mi robi
No dobrze, nie ciebie. Tu
No nie, no nie mów, że ty ją... Nie trafiłeś. Plus bycia sprinterem w teamie.
kaczka umarła.
O, no. A, no tak. O kurna, dinozaur!
Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Załapał do... Ty nie podnosisz.
Ej.
No nie podnoś!
Mam dobre wieści.
No! No coś... Ale... Ja pierdo... Nie! No szkurz. Nie, ja z wami nie gram. <laughs>
Ja się to...
Wredne trolle. No nie, no jeszcze... Pękło mi w rękach, no.
W tym ogródku, no kurna. No tak, o ja pier...
Mamy kolegę.
Mieszku! Żeby nie dotknęło. No nie! No ja z wami nie mogę, no. No nie! Obróć ten jebany obraz. No jak nie wejdzie, jak wejdzie, wydaje ci się, kurwa. Chodź, chodź! I kurwa masz się nie ruszać. <clears throat>
O, o, cześć.
Okej, witam ponownie.
To było męczące.
Wiem.
Ty.
Czy, dobra, tutaj prawo, <laughs> tutaj tędy.
Kurwa.
Tędy chyba.
Noż!
Dlaczego tam nie taranuj tym kurde wózkiem?
O, tu! Czyli dobrze myślałem.
Uuu. No.
Mam pieniądze. Dobra, problem się może rozwiązać.
Słyszę tuptanie głośno.
Noż!
Fuck. A tam jest wózek, dobra.
Nie za bardzo widzę.
<clears throat> Na prosto.
Znaczy na kłotę idziemy już. Ekstrakt.
Siema. Uwaga, dołek, dołek!
Noż! To nie jest dobry pomysł.
Another one.
Tu? No tam, no. I w prawo. Później.
Cydra?
Czekaj. Tego boksa? A tu jest...
I ktoś mnie podsadzi?
Czekaj, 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 idę.
Bo tutaj jest takie fajne miejsce.
Idę, idę.
Są tu jakieś drzwi? Wyrwane? O, to idziemy na górę.
Tak, są. Pomogę, czekaj.
Dobra, i teraz na górę.
A tam, bez kitu, tam coś jest.
Weto to może przytrzymaj, a potem wbiegnę, bo ja mam speeda dosyć dużego. Czekaj, obrócić to może.
Próbuję, czekaj, obróć mnie.
O, dobra.
Czekaj, no.
Może
Uda ci się tak?
A!
Zajebiście. Co tam jest?
To trochę zajmie.
Ja pierdzielę, znowu. Dobra, trzymam.
Trzymasz? Tak. <laughs> Dobra.
Możesz zeskoczyć, no.
O Boże. To nam trochę zajmie.
Bo oni ekstrakta zrobili.
No nie!
Czekaj, uważaj, uważaj.
Ja pierdzielę, co ty mówisz, że ekstrakt poleciał? Dobra, a tu wózek jest. <laughs>
Let's go! Ja pierdzielę. Faza.
Dobra.
Ej, najlepsze to, że...
Ej.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
A tam jest boks cały czas.
No jest boks, ten duży. No to tam, patrz, tutaj, chodź, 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 chodź. Tutaj.
Kurwa. Ty kurwa gnoje.
Kurwa, co tu się dzieje?
Nie mam pojęcia, dobrze że żyjesz.
Czterech niewidomych.
Czekaj. Czekaj.
Łącznie. Żaba i jeszcze z mózg.
Poczekaj, poczekaj. Tutaj głowę mam.
Ja tam nie idę.
O, to fajnie. Poczekaj, poczekaj, uwaga.
Coś po prawo leży. Wyrąbali się obok.
Poczekaj, poczekaj. Bez kitu.
Elpiaczek. Żeby to... Kurwa. Dużo skrapów, mało miejsca.
Tutaj jest ten ekstrakt.
Tak. Jeszcze jedną rzecz dorzuci. Albo dwie. Tego miejsca nie kojarzę.
Coś tam jest jeszcze. A wazon jakiś.
Pierwszy raz się wyrenderowało chyba. 5 koła.
Uważaj, ostrożnie. Kurwa.
Kurwa.
No i chuj. Dobra, jebać to. Weźmy, róbmy tego ekstrakta, weźmy ich zrewujmy od razu.
Czekaj, czekaj, mam pomysł. Tam jest drugi. Czekaj.
Mamy ich obu, nie?
Czekaj, czekaj. Tak.
Teraz się nie potłucze.
Idź z tym ostrożnie, weź to wyżej nieś.
No wyrąbane, to się nie potłucze z tą tarczą.
No dobra. Mi się tarcza nie skończy.
Niezniszczalna jest.
Dobra, pcham wózek.
Dobra, dawaj. Kurna, nie wziąłem. Dobra, jest.
Git.
Musimy na nich poczekać i będziemy wracać.
Będziemy speedruna robić teraz. No nie? Co to idzie?
Skibidi toilet.
Zajebiście.
Śpiewając tę piosenkę.
Przypominam, nadal jest dwóch ślepych. Nie we mnie!
Nie mam naboi!
Szlak. No, zdrillował? Się odbił od szafki śmieć.
Żyjesz?
Nie uda im się. Nie uda im się. Za ciężko, za ciężko, nie.
Łukasz!
<laughs>
No to 1v1, co? <laughs> Nie no.
Nie no.
Nawet nie. No cóż.
GG, man.
Kurde, dobry był. Dobry attempt.
O!
Dobra, to lepszy pojedynek.
To jest trochę randomowe. O kurna, na starcie. <laughs> Wiedziałem.
No ale one mi się pierdol.
O nie. Gdzie śmieciu.
Widziałem to.
Kaczka tu się nie przyda niestety. Ale ograła. Cię kaczka ograła.
Nie no.
<laughs>
<laughs>
No to jeszcze jeden.
Ja żyję.
To jest pozytywka jakaś.
No bo tu dużo rzeczy jest.
Ej, a gdzie on jest?
Nie wiem.
To jest?
Ty. Go nie widzisz?
Odejdzie?
Nie. Chyba?
Chyba.
Oj, dobra, żyję.
Żyjecie?
Tak.
Tak.
To Assassin tylko umarł. Gdzie ta głowa poleciała?
Czy nie wiem.
Tak.
Po części wolę nie wiedzieć. A po części chcę wiedzieć, gdzie mam spierdzielać.
To jest to pozyskanie swojej braci. Nie pasuje szybko wrzucić i tyle.
Tylko na początku najlepiej jest dużo zbierać. Mam 15 koła, jeszcze można wycisnąć.
Ten wazon jeszcze jest w ostatnim tam pokoju.
No niby ta, 5 koła.
Ale sami nie dowieziemy go tutaj chyba.
Raczej nie. Z tym będzie ciężko.
Co ty gadasz?
Już idzie przecież. Patrz, jak wykierował.
No, trochę straciłeś jednak.
Ja. Nie no, jest git.
Dobra. No nie!
Trzyma, jest git. Czekaj. O!
Git.
Jest, stój tutaj na tym. Ty assassin?
Zresp.
A mamy go na wózku?
Tak, mamy gdzieś.
A mamy, dobra. Witaj.
Garnkiem po głowie, no dostał garnkiem po głowie. Przeżył.